Siemanko wszystkim, z tej strony Dzoneks, dzisiaj ze mną jest Henk.
Siemanka.
No i to jest taki pierwszy wstępny odcinek po tej mojej dłuższej przerwie, która była spowodowana tym, że Battle Hero mi się odechciało i nic innego mi się nie chciało nagrywać. I, i tak, to jest teraz taki odcinek. Jaki odcinek?
Jakiś odcinek?
Odcinek, po tym odcinku już będę regularnie wrzucał znowu odcinki i będzie dobrze. Znowu ja się, znowu nagrywamy z Hengiem.
Idź.
Czy miałem w ogóle filmiki na tym kanale z tobą?
Cześć. W którym?
Dobra, whatever. Jak nie, to, to jest Henk. Cześć.
Cześć.
I on gra... Tu, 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 tu. I scenariusz jest taki.
Siostr?
On mnie leczy, ja go zabijam i się cieszę, jak mnie zabija od boku. Dobra. Dawno nie grałem. A ty, Jasiu?
Tak, tak, tak.
Boże, jakiś idiota puka.
Można liczyć przedwczoraj?
Słucham?
Można liczyć dawno za przedwczoraj?
Nie no, jak to woli. Dobra, ja gram, ja gram dzisiaj Super Cheeserem i P K M-em. A ty czym grasz?
Ja gram Szwajcarem.
Super Szwajcarem i maszyną Maxwella. Bo ty to, Jasiu, się nie znasz.
Ale nie pamiętam. Won.
O, jakiś gościu awczył.
Palec. Palec.
O, ma flagę w ogóle. I tutaj jest taki nobek kompletny, trzydziesty level, który się tonikuje, chyba że już wyszedł. Nie, jest. To zobaczycie sami, jak go będę tam bił się z nim.
Mi pasuje. Ej, no serio, gdzie wy jesteście?
Oj. O, to jest właśnie ta trzydziestka.
Wróciłem nawet...
Muszę sobie wygląd dokończyć na tej postaci, bo to jest troszkę dupny.
O.
A ty, Jasiu, będziesz sobie kupował jakiś wygląd na tą postać, czy nie?
Na tą tak.
Spoczko.
Coś tam co
Dobra, okej. To będzie tak jedna rundka. Jak dobrze pójdzie, chyba że zabezpieczam szybko, ale na to się nie zanosi.
Jasiu?
Tak?
Patrz, patrz.
Super, z trzydziestką.
No, na czele.
Dobra, trzydziestka zdechła.
Jeba! Jak mnie zabijesz, to się...
Kur, nie, nie miałem szans, bo jeszcze inny typek mnie podpalił. Dobra tam. Ale i tak trzydziestkę ścisnąłem. I, i, jest do, i nie jest tak źle.
Zła... Załamałbym się, jakbyś mnie zabił.
Ja się się rozłączył, więc sam się muszę nagrywać.
<laughs> Nie. Zrobiłbym matematykę. No i...
Ja, Jasiu rage quit i nagrywamy matematykę.
<laughs> To ja co ja w końcu jestem? Hej czy Janek?
Ogólnie jesteś Henka, a ogólnie jesteś Jasiu, wiesz. Jak mi się powie, tak jesteś, nie?
A, dwa w jednym.
No, no.
A cię przejechał.
Ja walę. Jak nie jeden z laserem, to trzeci z samochodem.
<laughs> Szkoda, że wcze... Nie, przed, przed, przed...
Jak widzicie, gram dzisiaj gunnerem w Royal.
Zadanie było prze...
Słucha mnie. <laughs> O, i znowu pan od leczenia.
No tak, we dwóch. No we trzech, nawet helikopter ci pomógł.
O Jasiu. A ty jak lecisz z czwórką i trzydziestym i z laserem i w ogóle?
No tak robię. No ja to ja.
No właśnie. Ja nie umiem grać, odwal się ode mnie.
No, no ja nie umiem grać. Uhu.
Ja tu chciałem cię, żebyś był lepszy niż ja, a ty nawet nie chcesz.
Patrz. Co ja?
Ja chciałem zrobić tak, żebyś był lepszy niż ja, a ty nie chcesz, weź.
Czekaj, zaproszę sobie trzydziestkę do znajomych.
Tego to Niknoba?
Mhm.
O Boże. To już wiem, skąd Jasiu wytrzaskujesz fajnych przyjaciół w Battle Hero.
No czemu cię nie przejechałem? No tak.
Bo ja mam, bo ja po prostu miałem bazukę w ręku.
Oko mnie, bo...
Jakiś, a, gościu chce, żebym zabezpieczył. Dobra, jedziemy znowu.
Gdzie ty jedziesz, co? No gdzie ty jedziesz, no?
O, to nawet nie próbuj mnie zatrzymywać, bo wiesz, że to się dla ciebie źle skończy.
Ła! Nie bij. Mamo, zostaw.
Jasiu, ktoś cię bije?
Nie.
O, wiem, że ja tutaj się przyciągam z flagą na plecach i to nie jest wcale jakieś wygodne przejście.
Czekaj, bo tu jest snajper.
Ej, no, idźcie po tą flagę, ja nie będę tu czekał.
Albo był. <laughs>
Ja tu nagrywam. O, tu jest flaga, okej. No chodź tu, pajacu, zabezpiecz ją.
Dobra. Dziękuję. Zginęła śmiercią bolesną.
O, gościu jakiś blondyn z czarną, szarą, brązową brodą. I go strzelam w dupę.
No ała.
Co ała?
Drzewo.
No szybciej, no.
Cześć. No fuck.
No. Udało nam się zabezpieczyć upierdliwa trzydziestka.
Gdzie ci?
Tonik, widzieli... Chyba że to był ten... Yy, o, już po trzydziestce. Chyba że to była tarcza. Ale to u niego to nie wiadomo. Gramy którąś gramy już, gramy już z tym typem którąś rundkę i on się panikuje.
Ej, co to chodzi? No nie.
Co nie?
Nieważne.
O tak, zabiję cię teraz, naprawdę. No nie. Dragan.
E, no kurde!
Co?
Ktoś do mnie dzwoni, to ma pozdrowienia, ale... Kurde, wali mnie to kto. Ej, no kurde!
<laughs>
Ja kicham, a ty mnie rozjeżdżasz.
A co, nie można? O kur...
To, ja, to jak do mnie dzwonisz i to jesteś ty, no to pozdrawiam cię.
Ale przecież ja nie dzwonię.
Ale ja nie mówię do ciebie. Do osoby, która będzie to oglądać i do mnie dzwoni.
Aha. A pomimo czego?
Co? Wiem, że ktoś do mnie dzwoni, ktoś, kto mnie ogląda.
Ała. A. Ale mu zabrałem.
Oj, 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 oj.
Jeszcze plecy, jeszcze plecy. O, jeszcze go.
Ej, no ile on może dzwonić? No jeszcze wezmę taki cały podkład muzyczny, taki plum plum. Wiesz, dźwięk ze Skype'a z połączenia. Zrobię taką, nie wiem, dziesięciominutową wersję i stawię jaką muzyczkę do gry, nie?
Tak. Śmietankowe intro.
Kengo Edition. No wyjdź z tego samochodu i walcz jak mężczyzna, nie jak...
Tak. <laughs> Nie, bo mam dwadzieścia jeden H P.
O, to prawie, żebym cię zdjął stamtąd. O.
Ła, dwanaście, trzy H P. O Jezu.
Idziemy dogonić jeszcze ten czołg. Ja mu nie dam tam dojechać. To tak nie działa. Niestety.
Jasiu, patrz co ja mam.
Spoko.
A ty gdzie jesteś?
Won mi stąd. Upierdliwa trzydziestka w tanku. Jak się na tanku siedzi. Mam pytanie, człowieku, ile ty możesz do mnie dzwonić?
<laughs> Może wie, że nagrywasz.
No właśnie, skąd ma wiedzieć? E, cześć, mogę pograć?
Jasiu, gdzie ty jesteś?
Uciekam do czołgu, bo umieram.
Czyli gdzie jesteś?
To było takie awaryjna ucieczka. To mi się, u mnie rzadko się bardzo zdarza.
A, czyli że tu jesteś, tak?
W sensie już byłem. Ale ładnie typa żem nadgonił. Miał dużo, dużo więcej punktów, chyba sześćset punktów, z tego co się nie mylę, mylę, nie wiem. I go przegoniłem o stówę. O, skończył dzwonić.
To fajnie.
To zaraz do niego tam, jak skończy, skończy się runda. Jasiu.
To to był. Fuck.
Na chwilę obecną nie mam dwóch monitorów i ci nie powiem.
Nie!
O.
Sam se pokaż, ja nie.
Okej, pokazałem na F. Bum, bum.
Tak? Ty mi pokażesz teraz, to ja pojadę ciągiem.
Ej, gdzie jesteś? Hello?
Cześć! Nie! Temu drugiemu zabrałem osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt cztery H P.
Jezus Maria, gdzie ty jesteś? Musi być tutaj ten trzydziesty. Tylko czekam, aż się stonikuje.
O, widzieliście? Jaki tonik zasrany?
Ja nie widziałem.
To zobaczysz na odcinku, jak on to bierze do mordy tego tonika. Zobaczysz, Gunner na trzydziestym z rangą dwudziestą jeszcze tonikuje.
Co to było, się pytam.
Ja.
Nie ty.
Niespodzianka. No, tylko asysta. Ostatni kill mój. Tak, dobrze. To by było dzisiaj na tyle. Spodziewajcie się systematyczniejszych odcinków. Trzymajcie się. Cześć.
Siema.